Przyznaję, jestem jednym z tych cyników, którzy po zapowiedzi gry Avatar Frontiers of Pandora pomyśleli sobie, że no to po prostu Far Cry, tyle że awatarowy. Oglądając gameplaye dostępne w sieci można było odnieść takie wrażenie. Śpieszę ze sprostowaniem, to nie do końca prawda. Nie do końca, bo część elementów to schematy czy gameplayowe motywy widoczne właśnie również w serii Far Cry, ale na szczęście nowa gra studia Massive dostatecznie się od FC-ków odróżnia. Szczerze mówiąc, bawiłem się tutaj lepiej niż w Far Cry 6. Ostatnia odsłona tamtej serii dosyć szybko mnie znudziła. Frontiers of Pandora ma natomiast dwa elementy, które przyciągnęły mnie do gry mocniej. To fakt, że nie gramy tu człowiekiem, tylko Navi, a także Pandora. Serio, Pandora w tej grze to jeden z najfajniejszych światów w wysokobudżetowych grach w tym roku, a już na pewno najlepszy setting w grach Ubisoftu od dłuższego czasu. Momentami byłem po prostu zachwycony tym, jak ten świat wygląda. I może w moim przypadku znaczenie ma fakt, że nie widziałem filmów Jamesa Camerona i tak naprawdę Pandorę widziałem teraz po raz pierwszy, nie licząc może trailera jakiegoś awatara filmowego. Gra zabiera nas do trzech różnych regionów, ale przygodę zaczynamy w lesie przypominającym dżunglę i to lokacja chyba najbardziej właśnie kojarząca się ludziom z filmami. Roślinność robi po prostu niesamowite wrażenie, nawet w warstwie audio jest co chwalić, bo przyroda tutaj brzmi świetnie i granie w słuchawkach potrafi mocno zwiększyć poczucie zatopienia się w tym pięknym świecie. Co prawda świat byłby jeszcze piękniejszy, gdybym mógł pograć na najwyższych ustawieniach bez DLSS, bo ta technologia od Nvidii nie jest tutaj doskonała. Skutkuje bowiem czasem takimi dziwnymi poświatami na krawędziach niektórych obiektów. No ale cóż, na szczęście nie ma tragedii, bo jeżeli chodzi o optymalizację, to nie jest najgorzej, no ale też jak często w tym roku mogło być lepiej. Skoro już jesteśmy przy kwestiach technicznych, to muszę wspomnieć o pewnym dziwnym błędzie, który dręczył mnie przez prawie cały czas ogrywania Awatara. Prawie, bo przez ostatnie 2 dni błąd już ten prawie nie występował. Mianowicie na ekranie po godzinie czy półtorej godziny rozgrywki pojawiał się napis mówiący coś o błędzie połączenia z serwerem. Uwaga, nawet gdy miałem platformę Ubisoftu ustawioną w trybie offline. Kiedy błąd ten się pojawiał, cały świat po prostu zamierał. Nie można było z niczym wchodzić w interakcję i trwało to od kilkunastu do kilkudziesięciu sekund. Gdy wszystko wracało do normy, błąd zazwyczaj powtarzał się po paru minutach i rozwiązaniem było tylko zrestartowanie gry. Nie powiem, przysporzyło mi to trochę nerwów. Problem jednak jest taki, że nie mam pojęcia, czy innym recenzentom też się to przydarzyło. Więc polecam po prostu poczytać i pooglądać więcej recenzji, bo możliwe też, że to jakaś odosobniona anomalia. Ale ostrzec warto. No ale wróćmy do gry. Przede wszystkim nasz bohater lub bohaterka to Navi, wychowywane w ośrodku ZPZ, czyli takich sił ziemian, którzy chcą eksploatować Pandorę z jej dóbr naturalnych i zrobić sobie z nawijskich dzieciaczków potężnych żołnierzy. Mniejsza zresztą z tym, chodzi o to, że nasz bohater to faktycznie Navi i to czuć. Szczególnie po paru godzinach gry, gdy odblokowujemy dodatkowe na przykład zdolności przodków tak zwane, takie jak chociażby cios z wyskoku. Jesteśmy o wiele wyżsi od ludzi, co momentami wygląda pociesznie, a w walce zwykłych żołnierzy kładziemy jednym ciosem. Naszą wyjątkowość czuć też podczas eksploracji, momentami przynajmniej. Dawno w żadnej grze AAA bieganie nie było takie fajne jak tutaj, Gdy śmigamy po początkowym lesie i skaczemy pomiędzy gałęziami czy pniakami, szybko się wspinamy i tak dalej. Chociaż w lokacjach niezalesionych nie jest już tak przyjemnie i czujemy, że kurczę, twórcy mogli nawet chyba nieco bardziej zwiększyć prędkość sprintu. Na szczęście nie jesteśmy zdani tylko na własne nogi, no bo w pierwszym akcie zdobywamy latającego wierzchowca przypominającego pterodaktyla. I mocno polecam podążać za głównym wątkiem do tego momentu, a dopiero później eksplorować mapkę, bo z latającym koleżką jest po prostu łatwiej i wygodniej. Na stepach wyżyny możemy też jeździć na pseudokoniu, ale to tymczasowe rozwiązanie, bardziej wprowadzone chyba dla smaczku i poznania kultury plemion tego regionu. No właśnie, plemiona. Poznajemy trzy główne, a każde ma inną kulturę i styl życia. I powiem wam, że poznawanie różnych Nawi było naprawdę fascynujące, a szczególnie zwiedzanie i podziwianie ich wioseczek i obozów. No piękne to wszystko, jeżeli chodzi o design i pewnie znów tutaj znaczenie ma fakt, że nie widziałem filmów i obcowałem z tym wszystkim po raz pierwszy. Dobrze, ale co z fabułą? No więc tak, fabuła jest, ale nie jest szczególnie angażująca. To znaczy wątki poszczególnych plemion są nawet spoko, ale na przykład już główny antagonista i główny motyw walki z szefem ZPZ i jego wojskami, no na długi czas po prostu zapominałem nawet, że zły pan Mercer istnieje. Pojawia się mega rzadko i poza tym niczym się nie wyróżnia. Jest po prostu bardzo złym tyranem, ale bez żadnej nutki ciekawego charakteru, jakiego można by się spodziewać po Far Cry'ach, no ale to w końcu nie jest Far Cry. Ogólnie pod względem fabularnym, jeśli chodzi o zadania i postacie, które spotykamy, to jest ok. Nic specjalnego, nic co zapamiętam na dłużej, ale pozostanie ze mną ten piękny świat. Co z rozgrywką? Też jest w porządku. Walka jest całkiem wymagająca pod tym względem, że łatwo tu zginąć, jeżeli nie będziemy się chować za osłonami. Nawet przy podejściu na Rambo, no bo tradycyjnie możemy podchodzić właśnie na Rambo albo skradankowo, to w tym podejściu na Rambo też warto uciekać za przeszkody czy budynki, a nawet trzeba, bo pociski wrogów są bardzo efektywne. Ale nie przeszkadzało mi to, wręcz przeciwnie. Arsenał nie jest jakiś super rozbudowany, mamy parę rodzajów łuków, do tego karabin maszynowy, potem strzelbę, wyrzutnie włóczni, a nawet pod koniec wyrzutnie rakiet. Do tego dziwaczną procę do rozstawiania niezastąpionych i niezwykle przydatnych pułapek. W praktyce przez całą grę korzystałem niemal tylko z łuku, strzelby i wspomnianej wyrzutni pułapek. Naraz możemy mieć wyposażone maksymalnie 4 bronie, więc trzeba tu dokonywać pewnych wyborów. Strzelanie z łuku jest satysfakcjonujące, zresztą właśnie taka skradankowa walka, eliminowanie wrogów w ich bazach po cichu i tak dalej, te momenty najbardziej skojarzyły mi się z serią Far Cry. No ale czy to źle? Podejście skradankowe jest bardzo efektywne, tym bardziej, że wrogów widzimy przez ściany dzięki, a jakże, specjalnemu zmysłowi. Jednak czasem chciało mi się po prostu wskoczyć między wrogów, zlikwidować paru, rozwalić mecha, a potem szybko uciec i podejść przeciwników z zupełnie innej strony.
Można się tu nieźle bawić, choć ogólnie rzecz biorąc system walki nie jest w żadnym stopniu rewolucyjny i nie wprowadza żadnych wyjątkowo ciekawych rozwiązań. Mamy dosyć typowe drzewka rozwoju, a zdobywanych punktów umiejętności starczy nam na tyle, żeby rozwijać każde po trochu. Możemy też walczyć podczas latania na naszym wielkim ptaku. Wykorzystujemy to oczywiście głównie podczas walk ze statkami powietrznymi ZPZ i to całkiem fajny smaczek, choć czasem wygląda trochę pokracznie. Gra oferuje też crafting z tworzeniem broni i elementów wyposażenia, system gotowania, sporo znajdziek różnego rodzaju, które często dają nam faktyczne bonusy dla postaci. Czeka na nas naprawdę wiele misji pobocznych, choć niektóre są jak na mój gust zbyt podobne do siebie pod względem struktury. Idź, zbadaj teren, a potem idź za wskazówkami do celu. Mamy też odblokowywanie baz partyzanckiej grupy, której pomagamy, i niszczenie placówek wydobywczych ZPZ, które zatruwają środowisko dookoła. Zanim je rozwalimy, okoliczna flora jest obumierająca, brzydka, szarobura, a potem widzimy, jak ożywa. To całkiem przyjemny widok. No ale ogólnie na pewno jest co w tej grze robić, bez dwóch zdań. No i jest też dostępny koop dla dwóch graczy, czego jednak nie miałem okazji przetestować. Avatar Frontiers of Pandora byłby po prostu dobrą grą, o której mógłbym powiedzieć, że jest ok. Tyle, że dla mnie jest czymś nieco więcej, przez to jak bardzo spodobała mi się sama Pandora, która do końca mi się nie znudziła. To piękny świat i teraz już wiem, że muszę obejrzeć filmy. Myślę, że wiele osób będzie miało podobne podejście, bo nie sądzę, że będę odosobniony, jeżeli chodzi o docenienie tego właśnie aspektu gry. Designerom lokacji i grafikom, no i Cameronowi, wydaje mi się, należą się duże brawa. Natomiast sama struktura gry, misje, fabuła, to wszystko jest po prostu porządne i nie zachwyca już tak jak sama Pandora. Plusem jest natomiast na pewno fajne poczucie bycia Navi, to nie po prostu moveset zwykłego człowieka, co czuć. Frontiers of Pandora jest więc po prostu niezłą grą z dwoma bardzo fajnymi elementami. Nie stanie obok moich gier roku, ale była to przyjemna, szczególnie dla oka, przygoda. Dajcie znać, co sądzicie o nowej produkcji Ubisoftu, jak się na nią zapatrujecie i koniecznie skomentujcie, kiedy już ją sami wypróbujecie, na przykład w ramach abonamentu Ubisoft Plus, no bo to w sumie najbardziej przyjazna dla portfela opcja. Ode mnie to by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych materiałach.